Służby dbające o bezpieczeństwo zostały wezwane do zdarzenia przy zbiegu ulic jedenastego listopada i Wojska Polskiego. Ciężarówka wioząca kontener na śmieci uderzyła w auto osobowe. Kierowcą i pasażerem osobówki zajęli się ratownicy medyczni, strażacy zaś zabezpieczyli miejsce zdarzenia.
Działania Straży Pożarnej polegały głównie na zabezpieczeniu terenu działań, odłączeniu akumulatorów od pojazdów, które mogłyby stanowić potencjalne zagrożenie, usunięciu płynów eksploatacyjnych z pojazdów, które zanieczyszczałyby środowisko.
Do zdarzenia doszło na jednej z najbardziej ruchliwych ulic Ełku. Była to tylko jedna z wielu stłuczek, do jakich doszło latem w mieście i powiecie.
Nie będę tutaj mówił o statystykach, ale jest to bardzo dużo, praktycznie paręnaście razy w ciągu tygodnia. Mieliśmy tutaj zdarzenia również z ofiarami śmiertelnymi na drodze na Straduny, tam zginęła jedna osoba.
W mieście trzeba zachować ostrożność. Na pamięć na pewno nie można jeździć, zwłaszcza teraz u zbiegu ulic Toruńskiej i Świeckiego Sępa. Zmieniono tu organizację ruchu. Nastąpiło podporządkowanie ulicy Toruńskiej, w związku z czym pierwszeństwo mają pojazdy poruszające się ulicą Świeckiego Sępa. Zmiany dokonano ze względów bezpieczeństwa. Nowe znaki stanęły też na ulicach Pułaskiego i Nadjeziornej przy promenadzie. Wprowadzono tu strefy zamieszkania, auta mogą poruszać się z prędkością do dwudziestu kilometrów na godzinę. Piesi mają zaś pierwszeństwo przed pojazdami. Znaki obowiązywać będą co roku od pierwszego czerwca do trzydziestego września. O takie ograniczenia prędkości aż prosi się na ulicy Jana Pawła drugiego. Dochodzi tu do wypadków z udziałem dzieci.
Na osiedlu Baranki doszło do potrącenia dziewięcioletniego rowerzysty przez samochód Opel Vectra. Chłopczyk z, ze stłuczeniem biodra trafił do szpitala. Policjanci ustalili, że kierowca Opla był trzeźwy. Teraz policjanci wyjaśniają, jak doszło do kolizji.
Planowana jest wprawdzie zmiana lokalizacji przejść dla pieszych na ulicy Jana Pawła drugiego w okolicach skrzyżowań z ulicami Wyszyńskiego i Kolbego, ale to niewiele zmieni. Każdy przechodzi tu jak chce. Prędkość aut kontroluje fotoradar Straży Miejskiej. Mieszkańcy zdają sobie sprawę, że ulica biegnąca przez środek osiedla nie jest zbyt bezpieczna.
Mogłyby być barierki przy przejściach dla pieszych. Może w dziecko wtargnąć. Tym bardziej, że jest blisko plac zabaw.
Moim zdaniem to nie za bardzo mogłoby być jakieś światła. No tu jest dużo dzieci, jest tam szkoła i mogłoby być, bynajmniej tam do, do dojścia do szkoły mogłoby być światło zrobione. Bo to jest niezbyt bezpieczne, a tu w szczególności, że są dzieci bardzo małe, pięć sześć lat i wychodzą na ulicę.
Sama mam dwoje dzieci i obawiam się czasami, jak starsza córka wychodzi do sklepu przede mną, żeby uważała, bo z bardzo dużą prędkością jadą samochody.
Obowiązującą tu prędkość do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę z rozsądku trzeba samemu zmniejszyć.